Shake that.
Witam, ja jestem mrgrzechuta, to jest kolejny odcinek z serii Minecraft Retro. Tak jak ostatnio wspominałem, dzisiaj wybudujemy sobie szklarnię, gdzieś tutaj, w tamtym miejscu, gdzie jest oświetlone. No i okej, pomiędzy ostatnim odcinkiem a tym pozbierałem sobie troszkę szkła. Ej, gdzie jest moje całe szkło? A, tutaj, okej. To weźmy sobie teraz i zejdźmy na dół, żeby wybudować właśnie tą szklarnię. Ale jeszcze będziemy potrzebowali motyki, a może nawet dwóch motyk. Dlatego sobie zrobimy jeszcze jedną. Bo jeżeli będziemy zbierać sadzonki oczywiście z trawy, to troszkę nam... <clears throat> Wybaczcie, dalej jestem trochę chory. To troszkę nam się zużyje ta motyka. A jeszcze w farmie będziemy musieli zaorać troszkę ziemię. Poczekajcie, wyłączę sobie radio, bo mam odpalone w tle i trochę mnie rozprasza. Okej, teraz trzeba pomyśleć, gdzie tutaj by tą farmę zrobić. Tak myślę, że odtąd... Dwa... Nie, to będzie tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Woda będzie płynęła. Może tu będzie 5. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Od tamtej pochodni do tej pochodni. I teraz na długość 8 kratek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8. To tu będzie na dziewiątej pochodnia, bo... Jezu, jak szmuchem tu lata. Bo pochodnie wyznaczają <clears throat> wielkość szklarni, czyli szkła otaczającego pole. A ja przed chwilą liczyłem szerokość i długość pola, na którym będę sadził zboże. Okej, ta pochodnia jest akurat tak w sam raz ułożona, jak będzie szklarnia. Tak więc oznaczmy sobie to może szkłem. Czyli szkło powinno mieć tutaj szerokość 10 kratek. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ok, tutaj powinno być również 10. No nie policzyłem, ale trudno. Dobra, to ja sobie to przyspieszę i po prostu zobaczymy się, jak będę już kończył tą farmę. Tak więc zaraz wracam.
Okej, jak widzicie, nasza szklarnia jest już prawie ukończona. Troszkę nasion mi brakuje. Jeszcze drzwi muszę tutaj wstawić. <clears throat> I ogólnie już działa tak, jak powinna. Troszkę się kopsnąłem w obliczeniach, bo chciałem, żeby tu było 5 kratek, tu było 5 kratek i woda nie była pod tym szkłem, tylko po prostu w szklarni. Tak, żeby szkło jej nie zasłaniało. No ale troszkę mi nie wyszło obliczenia, no i musiałem zrobić wodę pod szkłem, żeby mi się to wszystko zmieściło. Żeby po prostu większa ta farma była, bo tak to by miała 3 kratki szerokości, a tak to ma 4 i więcej. Za jednym razem będę otrzymywał zboża. No i okej, teraz wejdźmy na górę żeby zrobić sobie drzwi. Tu jak widzicie, <clears throat> zobaczcie to gardło w ogóle, muszę się napić wody. To jak widzicie, zrobiłem taki fajny spadek.
Ogrodziłem wodę drabinkami, przez co nie rozlewa się na boki i mogę sobie swobodnie spaść, ale chciałem zrobić tak, żeby woda była tutaj w jednym punkcie i żeby po prostu przez nią przelecieć i tutaj już jej nie było. <clears throat> Ale przez to, że tabliczki nie mogę postawić na ścianie, no to musiałem zastosować taki mechanizm. Parę osób z was pisało mi, jak to rozwiązać i myślę, że o coś takiego wam chodziło, bo dokładnie mi tego nie tłumaczyliście. Ale myślę, że taki mechanizm też będzie się sprawował dobrze. Po co ja tu przyszedłem? Po drzwi. Jedne drzwi mam. <clears throat> Przypadkowo zrobione. Więc piasek mam, odłóżmy tutaj. Nie, to strasznie. Coś z tym gardłem dzisiaj mnie męczy. Dobra, druga para drzwi. Znaczy jedna para drzwi. Jedną parę drzwi mam. Teraz się zastanawiam, czy wszystko wziąłem z domku, czy tylko drzwi miałem wziąć. Czy aby czegoś jeszcze nie miałem ze sobą zabrać. Dobra. Póki jeszcze jest w miarę jasno, zużyjmy już tą całą motykę. Zbierajmy te nasiona. W sumie zapomniałem teraz, że jeżeli chodzi się po grządkach, to od samego chodzenia one się psują. Bo mi się pomyliło z nowszymi wersjami Minecrafta. I po prostu sobie po nich chodziłem, orałem, odwracam się, patrzę, znowu jest takie zniszczone. Zastanawiam się czemu i sobie przypomniałem w końcu, że przecież się niszczą od chodzenia. A nie tak jak w nowszej wersji, tylko od skakania. Poza tym tutaj shifta nie ma na wersji InfDev i trzeba sobie radzić bez niego. Okej. Sobie będzie tutaj rosło, ja sobie wejdę na górę. Czekajcie, czy tutaj mam włączone? Mam włączone. Okej. Troszkę mi się poza tym nie zmniejszyła, zwiększył rozmiar mapy, bo kawałek w tamtą stronę poszedłem po piasek, to mi się nowe tereny wygenerowały. W sumie musimy wyruszyć w końcu na jakąś wyprawę, zobaczyć, jaki teren mamy tam dookoła. Tylko że trochę się boję, że jak pójdę gdzieś dalej, to już nie wygeneruje mi się taki fajny teren jak tutaj i będę skazany na jakieś krzywe, nie wiadomo co, że nie będzie takich fajnych gór, tylko jakieś płaskie tereny. W sumie nie lubię takich terenów, dlatego trzymam się tego miejsca i nie chcę go <laughs> opuszczać. Wolałbym się najpierw tutaj rozbudować, a potem zwiedzać, co mamy gdzieś dalej. Może akurat kiedy indziej mi się wygeneruje coś fajnego. No nie wiem, zobaczymy. Prędzej czy później na taką wyprawę wyruszymy. Póki co Zapewnimy sobie tutaj dobre życie. Okej, co jeszcze się zmieniło tutaj na mapie? Zobaczmy, wejdźmy na górę. Zniszczyłem tamte schody na górę, bo one zajmowały za dużo miejsca i no po prostu nie podobało mi się to. Chciałem się tutaj bardziej w tą ścianę przekopać, to ciągle na te schody natrafiałem, dlatego postanowiłem je zniszczyć. Tutaj robiłem sobie jeszcze drabinki jakieś na górę, które też zniszczyłem. W końcu zrobiłem sobie tylko <laughs> takie pojedyncze wyjście na górę. Na razie takim wystarczy. To tutaj trzeba będzie całkiem zakopać to wszystko. Tu już nic nie będzie. Tu były schody, tfu, drabinki. Schody też tu były w sumie <laughs> wcześniej jeszcze. No i jeszcze tutaj włożyłem sobie płytki, żeby jakoś to w miarę może lepiej wyglądało, może gorzej. Nie wiem, mi się to tak średnio podoba, chociaż tak jak wcześniej było, może nie było lepiej. Może to jakoś nadaje może to nadaje jakiegoś lepszego efektu. Nie wiem, mi się tak jakoś bardziej podoba niż wcześniej było. No i to chyba było tyle z tego odcinka. Dzisiaj krótko, ale zwięźle i na temat. Jak widzicie, farma sobie stoi. Wcześniej jak wracałem z tym całym piaskiem, który później przetapiałem, to tutaj w miejscu tej farmy pełno owiec mi się zespawnowało. Chyba z 15 ich było. To tak dziwnie wyglądało. Niestety nie nagrałem tego po prostu, bo wtedy dopiero się szykowałem do nagrania tego odcinka. No ale szkoda, mogłem chociaż screena zrobić. Właśnie, na Facebooka bym wrzucił. A propos Facebooka, to zapraszam was na mój fanpage, gdzie ciągle zamieszczam informacje o odcinkach, jakie się pojawią w najbliższym czasie oraz różne inne rzeczy. Mam nadzieję, że będę w najbliższym czasie zamieszczał, tak więc lajkujcie moją stronę na Facebooku, serdecznie zapraszam. No i okej, to by było tyle z tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapkę w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, no i cześć. Aha, jeszcze może taka informacja, że postaram się zrobić nowe intro do tej serii. Takie bardziej pasujące może. Ale to zobaczycie w najbliższym czasie. W tym odcinku jeszcze będzie chyba stare intro. W następnym pomyślimy. Może będzie jeszcze to, co teraz jest, a może zrobię nowe. Zależy, czy uda mi się wszystko nagrać. Dobra, teraz to już było wszystko. Cześć.